Jedno, co mogę powiedzieć, no to to, że wiem o tym, że zdaję sobie sprawę z tego i to jest coś, o czym rozmawialiśmy z Oskarem wcześniej, jak jeszcze wydawało się, że będzie uczestniczyć. I to jest to, że trwa teraz wielka wojna w internecie właśnie o Assassin's Creed Shadows. I to jest troszeczkę krępujące w dyskusji, bo czytałem dużo na temat tego właśnie, jaka była perspektywa japońska na tę grę. I ta perspektywa japońska jest nieco inna od naszej. Ale no jest to troszeczkę krępujące, bo mamy tutaj oczywiście to zagrożenie, że to, co powiesz, jakby uważaj, co powiesz, bo to, co powiesz, może być wykorzystane przeciwko tobie później. Ale no ja z drugiej strony uważam, że no w takim wypadku jaki jest w ogóle sens dyskusji? Jeżeli siebie specjalnie cenzurujesz tylko dlatego, że ktoś może przeinaczyć twoje słowa, no to ja uważam, że w takim razie to w ogóle nie ma sensu się wypowiadać. Więc no Assassin's Creed wywołuje takie dosyć Shadows, bo nie wiem, czy chcesz o tym już teraz porozmawiać.
Możemy tylko przejść.
Jakby wywołał taką dyskusję w parlamencie japońskim i no troszeczkę pokazał, że jednak Japonia ma pewne uwagi względem tego, jak jest przedstawiana w nowej grze Ubisoftu.
Ta perspektywa.
Okazuje się, że gra Ubisoftu, seria Ubisoftu, która jest znana z tego, że jest fatalna w przedstawianiu czegokolwiek, jest fatalna w przedstawianiu czegokolwiek. Ale no, główną kontrowersję wywołało to, że no, można niszczyć świątynię i te indywidualne ołtarze. Nie? Jakby indywidualne ołtarze wewnątrz domów mogą być niszczone, co było to no, wywołało to te kontrowersje właśnie przede wszystkim przez to, że to się wiąże z większym problemem, który Japonia w tej chwili ma, czyli wandalizm turystów. Było ostatnio szereg incydentów związanych z tym, że turyści zachodni, szczególnie zachodni, w różny sposób wandalizowali miejsca o dużym znaczeniu albo historycznym, albo religijnym, albo oba naraz. No i to, że możesz robić coś takiego w grze, no to było postrzegane, że to na jakiś sposób Ubisoft to promuje, że to uznaje, że to jest okej i tym podobne rzeczy. Ubisoft to spatchował. Podobnież. O ile wiem.
Tak, spaczowali, wiesz co, tak, oni praktycznie od razu spaczowali i to jest też bardzo ważne, że to nie jest tak, że oni specjalnie to zrobili, że fajnie będzie spieprzać świątynię, bo to też jest wątek, który się pojawia we wszystkich asasynach, że wbijasz do jakiejś świątyni i możesz tam robić bajzel. I to jest, wiesz, bez względu na religię, nie? W każdym miejscu tego typu mogłeś coś takiego robić w asasynach, nie? Miałeś kościoły w Valhalli, miałeś meczety wcześniej, nie? Zawsze to się pojawiało, nie?
Mhm.
Też wiemy, że Japończycy są na tym bardzo, bardzo do tego podchodzą w taki uświęcony sposób, nie? To jest dla nich bardzo, bardzo istotna rzecz.
No też.
Ja tylko jeszcze dodam, że na przykład w Shadows masz takie podejście kulturowe, gdzie widać, że były rzeczy przemyślane i z kimś to konsultowali.
Mhm.
Na przykład jak się wchodzi do mieszkań, to postać automatycznie ściąga buty i biega na boso, nie?
Mhm. No to, no to.
To za każdym razem. To są takie małe szczegóły, nie?
Mhm.
Które są kulturowo uwarunkowane i widać, że ktoś to przemyślał. No to jest ten wątek z tymi świątyniami, którego ktoś nie przemyślał, nie? Po prostu nie było jakiejś konsultacji i wyszło jak wyszło.
Znaczy, wiesz co, wydaje mi się, że to nie zrobiłoby takiej afery na przykład 10 lat temu. Tylko że właśnie teraz, ponieważ była ostatnio ta seria incydentów, no to to natychmiast budzi skojarzenia, których by normalnie nie było, bo no to głównie chodzi o to, że no tak, no oni są bardzo protekcjonalni wobec swoich dzieł kultury i swoich, wiesz, swoich, że się tak wyrażę, relikwii narodowych i wydaje mi się, że to jest rola rządu każdego, żeby być protekcjonalnym na tym punkcie.
Tak. Mhm.
Więc no, rozumiem, czemu to wywołało kontrowersję. To powiedziawszy, no, większość Japończyków, z tego co widzę, większość głosów z Japonii jest taka, że o, po prostu głupi gaijini znowu zrobili głupią grę. Jakby to nie jest pierwszy raz, kiedy kultura japońska jest w zachodnich mediach przedstawiana w dziwny albo nieakuratny sposób.
To właśnie, bo wiesz to też, tak, bo wiesz to też media...
Hideki Kamiya, nie wiem, czy wypowiedź dał taką nawet.
O, piękny komentarz, tak.
Dał komentarz właśnie, że jeśli ktoś się tym przejmuje, to ma jakieś problemy raczej ze sobą niż z czymś. Ale no to też nie jest nic nowego dla Japończyków, prawda? Jeżeli by oni się mieli oburzać o każdy... To nie jest też tak, bo widzę, że tutaj na komentarze na czacie są takie, to nie jest tak, że to było oburzenie, że święte oburzenie, że o, zniszczymy Ubisoft czy coś takiego, co raczej no, to wywołało pewne obiekcje. Natomiast generalna populacja ma tę grę raczej w dupie, <laughs> wydaje mi się.
Nie, to jest też tak, że ta gra się całkiem nieźle sprzedaje w Japonii. Bo po prostu kto chce sobie pograć w gierkę, to sobie pogra w gierkę, nie?
Mhm. Tak.
Oni też nie podchodzą do tego w ten sposób. To zostało też bardzo rozdmuchane przez zachodnie media, szczególnie te, które chciały pod konkretną jednak narrację to podpiąć, nie?
Tak.
Że to było ładne, krzykliwe, nie? W nagłówkach newsowych, nie?
Mhm.
Że premier Japonii musiał tutaj sam zainterweniować, bo gra się pojawiła i są w niej rzeczy, nie?
Mhm.
Które nie pasują. A to też zostało szybko załatwione, nie? Więc tylko to też, wiesz, to się odnosi do tego większego problemu.
Więc nie, tutaj kredyt dla Ubisoftu, że to szybko załatwił, prawda?
Mhm.
Bo wydaje mi się, że nie próbowali, wiesz, walczyć z tym, że a cenzura, nie, tylko faktycznie to spaczowali. To plus dla nich, przyznaję.
A tu tutaj też to Raktogeist napisał, Japończycy chyba generalnie mają zachodnie gry w dupie.
No.
To jest tak w sumie, oni mają swoje gry i <laughs> się nimi przejmują.
Tak. Mhm.
Przecież tak, ja pamiętam, jak przez lata było, w latach 90., przez lata, z Shin Megami Tensei, serią, nie?
Mhm. Tak.
Gdzie kolejne części nie były tłumaczone na angielski, bo to nie musiało wychodzić w świat. I też tematyka, tam też była tematyka chrześcijańska poruszana, która jakby przeszła i w Europie nagle zrobiło się o tym głośno, to wiesz, jaki był szum w latach 90., nie?
O.
Że tam nagle przychodzi Lucyfer, musisz go tłuc, to jeszcze okej, ale jak już Bóg przychodzi i Jahwe i musisz jego tłuc, tak, jest bossem ostatecznym, więc oni też potrafią, wiesz, iść po bandzie, bo to też jest to podejście jednak do symboliki i inne zupełnie czucie rzeczy związanych z religijnością i dorastanie w pewnej kulturze, nie?
Mhm. I on jest bossem ostatecznym, nie? Jak coś tak. Tak, to jest związane.
Że zupełnie inaczej na to reagujesz niż inna kultura.
Przy czym to mniej chodziło o religijność, co po prostu o fakt, że wiesz, przychodzą tutaj wiesz, ludzie z zachodu, gaijini niszczą nasze rzeczy i teraz robią gry, w których jak niszczą nasze rzeczy. To też,
Tak, wiesz, to w ogóle ten Asasyn też trafił na taki moment właśnie tej największej frustracji, nie?
tak.
Bo to szczególnie właśnie amerykańscy turyści, to jest już w taki sposób intensywne, że aż niebezpieczne, szczególnie, że Japonia to jest też bardzo smutne, że ona się stała takim gadżetem dla Europejczyków i Amerykanów, że wiesz, że jedziesz tam i im pobawisz się tym, wiesz, tam jest śmiesznie, kolorowo, a tam, wiesz, żyją normalni ludzie, <laughs> mają, wiesz, codziennie pracę, nie?
No, mhm, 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 tak.
I mają cały ten zalew tych turystów przeżywać, to jest jednak męczące.
To jest też to, że oni mają, wiesz, i no przez to miałeś takiego, wiesz, Jake'a Paula czy coś takiego, że oni mają taką kulturę nie, wiesz, bezkonfrontacyjną, więc wiesz, jakbyś na przykład, nie wiem, w Polsce na Wawelu się zaczął odwalać jakieś cyrki, to by ci natychmiast, wiesz, wezwali policję na ciebie, ktoś by cię pobił i tak dalej, i tak dalej.
No.
A przynajmniej by ktoś ci ostro zwrócił uwagę, że to jest nieodpowiednie zachowanie i tak dalej. Natomiast w Japonii to jak gdyby taki, wiesz, Logan Paul czy coś, to może sobie skakać, rzucać rzeczami i tym podobne rzeczy i nikt nie zwróci uwagi, bo kultura jest taka, żeby nie robić dramy właśnie publicznie i tak dalej. Ale to nie znaczy, że nie utrudniasz tym ludziom życia, że wiesz, nie szerzysz zamętu i tym podobne rzeczy. Ja też już nie wiem, który to, czy to był Logan, czy to był Jake Paul, któryś z nich w każdym razie.
Czekaj, to był Logan, tak.
To był chyba Logan. Logan Paul. Logan Paul był w Japonii i ta on robił zamęt.
<clears throat> Logan był w Japonii, bo on lubi Pokemony bardzo, więc no.
Tak, okej. No ale to po prostu się skojarzyło i to też nie jest tak. Oni, z tego co wiem, to Yasuke w ogóle żadnych kontrowersji nie wywołuje. No zresztą mieli tą serię Afro Samurai, nie wiem, czy pamiętasz.
<laughs> Tak. Czekaj, tam zresztą w ogóle, tam zresztą, czekaj, Samuel L.
Więc to by było dziwne.
Jackson podkładał głos, nie? W tej amerykańskiej wersji.
No,
I było cool. <laughs> Było fajnie.
więc było spoko, nie? Jakby nie sądzę. Japończycy zresztą lubią bawić się swoją historią i swoimi mitami. I jest wiele gier, które nawiązują w jakiś sposób albo do mitologii japońskiej, albo do historii, które są bardzo, bardzo luźne. Jest cała seria strategii, W feudalnej Japonii.
Bo to ja tylko dodam, tylko że zły czarny, tylko że ten Afro Samurai nie jest o Yasuke, ale no to jest inspirowany postacią.
Nie jest o Yasuke, ale jest no o... Jest, tak. Ale jest też seria strategii, która się odbywa w... Nie jest to seria, jest to jedna gra, ale jest gra, w której grasz Nobunagą i masz Pokemony. Jest to w feudalnej Japonii, tylko że jest to dokładne odzwierciedlenie ery Sengoku, tylko że wszyscy mają Pokemony. I zamiast normalnych bitew po prostu walczą Pokemonami. I to nie jest, uważam.
Może tak było, kolego, ja nie znam historii Japonii. Może tak było.
<laughs> Może tak było, prawda? Tak, do Nobunaga's Ambitions to było. To był crossover właśnie mieli z Pokemonami. Natomiast no, generalnie wydaje mi się, że no, są pewne problemy w przedstawieniu kultury japońskiej, ale równocześnie no, to jest trochę chyba znak rozpoznawczy asasynów. Nie zgodzisz się z tym?
Bo, tak. Ale też to jest niesamowite, bo mamy tą walkę o tą zgodność historyczną, głównie tutaj z naszego kręgu kulturowego, wywodzącą się, nie? Że ten Yasuke to tam było inaczej, że on nie był samurajem, nie? <laughs> Zabrać mu to i w ogóle nie powinno go być w tej grze przez to. Ale mamy też właśnie <laughs> Japończyków, którzy mają cudowną perspektywę na historię Europy i to, jak ją adaptują.
A nie, to oni w ogóle nie mają, wiesz.
<laughs> To jest, wiesz, jak wiesz, że Girls on Panzers i tego typu rzeczy, gdzie albo te, gdzie kraje europejskie są tymi chibi.
Jest, tak. Hetalia, nie, a to jest akurat trochę rak, to jest trochę troszeczkę, to jest.
Tak. Okej, ale ja nie mówię tylko o dobrych, wiesz, adaptacjach europejskiej historii, nie?
<laughs> Tak. Tak, nie, ale wiesz co, tak, tylko że wiesz, tego typu one nie mają pretensji do tego, nie próbują udawać, że mają jakikolwiek realizm historyczny, prawda? Jak masz, zdaje się, jest prolog do Hellsinga, który się odbywa w Warszawie po czasie Powstania Warszawskiego. Więc i jak gdyby okej, jest w porządku, nie? I nie wiem, no wydaje mi się, że Japończycy wcale nie są tak restrykcyjni, jak się wydaje. Wydaje mi się, że raczej to jest kwestia tego obrazu, który w jaki sposób się Asasyn marketinguje.
Mhm.
I Asasyn często jest w taki sposób marketingowany, czy często jest tak recenzowany, że o, mógłbyś się z tego uczyć historii. Nie uczcie się historii z Assassin's Creed, proszę was. Nie uczcie się żadnej części. Co do Yasuke i do akuratności samego Yasuke, on był samurajem. On absolutnie był samurajem. On Troszeczkę go, z tego co wiem, to troszkę podbili jego znaczenie w grze. Nawet nie troszkę, a znacznie, ale był samurajem, więc ja absolutnie ten tytuł nosił. On był, no są pewne takie aspekty, które ominęli, więc jednym z aspektów takich, który jest taki troszkę, takie, które mogłyby niekoniecznie być pochlebne, ominęli, jak na przykład to, że Nobunaga mianował go na tego, który będzie nosić za nim miecze, co już jest tytułem samuraja. Troszeczkę dlatego, że mu się to wydawało prawdopodobnie śmieszne, tak to przynajmniej wynika ze źródeł, że go trochę bawiło, że taki, wiesz, wiesz, czarnoskóry, wysoki gościu wyróżnia się na tle innych. Więc to po prostu Nobunagę podobno bawiło. Niewiele wiemy o Yasuke historycznym, więc to nie jest też tak, że te przekłamania są jakieś duże, bo są po prostu uzupełnione luki.
Tak, ale to trzeba rozróżniać jednak, bo Asasyn, tak jak mówisz, one nigdy nie były lekcją historii.
Ale
To była absolutnie sci-fi'owa opowieść. To jest sci-fi'owa opowieść.
Ale często są tak przedstawiane, reklamowane w ten sposób, tak przedstawiane, taki mają reputację.
Znaczy wiesz, one są, że są inspirowane wydarzeniami, postaciami, ale nie było jeszcze chyba jednej postaci, która by była, wiesz, zasadniczo odzwierciedleniem swojej historycznej. Ona zawsze była jakimś wariacją i to w dużym stopniu najczęściej. Nie wiem, czy jak się Ben Franklin pojawiał, czy jak się pojawiał Dickens i inni, nie? To oni byli powiązani tutaj z całą siecią tych różnych organizacji, wszystkiego tutaj. No mieliśmy tego Da Vinciego przecież, który robił Ezio te rzeczy, nie?
Mhm,
Gadżety i inne ten. Jak tutaj w ogóle się pojawiło też tutaj, że Assassin's Creed ma typ do nauki historii, chyba od czasów Odyssey. Tak, oni mają tam te miejsce, gdzie możesz sobie poczytać o historii, prawdziwe rzeczy, o miejscach, które odwiedzasz. Szczególnie, że na przykład Shadows ma świetnie odwzorowane budynki, inne tego typu rzeczy, ale ten tryb różni się od tego, co jest w fabule, dosyć mocno.
mhm,
Tak samo jak w Odyssey.
mhm.
Miałeś informacje o prawdziwych zabytkach, o prawdziwych wydarzeniach, o prawdziwych postaciach, ale z drugiej strony grałeś nieśmiertelną, <laughs> wiesz, wojowniczką, która, wiesz, roznosi wszystkich w pył i jest, no jest nieśmiertelna <laughs> przede wszystkim, nie?
Tak.
To jest podstawa.
Okej.
Więc no, później jeszcze dochodzą kosmiczni bogowie, wiesz, Odyn, Loki, wszyscy ci, ale oni wszyscy z kosmosu przyjechali, jest jabłko magiczne, złote, ale tak naprawdę technologiczne.
Mhm,
To nigdy nie była seria, która jest historyczna, nie? To zawsze miało być przede wszystkim fun, to miało być pulpowe, to miało być dziwaczne, nie?
mhm.
Na każdym etapie i tak to powinno być traktowane, nie? Nie wiem akurat czemu przy Shadows, znaczy wiem i wszyscy to wiemy, stało się to takim problemem, nie? Że nagle ta seria nie jest zasadna historycznie, nagle są jakieś przekłamania, nie? Nagle nie mogę się <laughs> nauczyć do egzaminu grając w moją grę, gdzie jestem ninją, nie?
Znaczy, Znaczy, no wiesz, ja miałem z tym problem zawsze, więc ja się czuję upoważniony do tego, bo mi to przeszkadzało nawet kiedy ta seria była kochana. No sam fakt, że wiesz, że masz tych templariuszy tak rozłożonych w czasie na taki długim, na kilkaset lat dłużej niż powinni mieć, to już jest sam z siebie no, gigantyczne przekłamanie historyczne.
Nie, totalnie powinieneś zagrać taką, wiesz, po prostu postacią historyczną, która, wiesz, wszystkie problemy, które były wtedy, nie?
Ale
I ten grasz, cała fabuła to jest 15 lat, bo szkorbut, umierasz, nie? I tyle, nie?
nie, no bez przesady, ale możesz zrobić bardziej, wydaje mi się, że można zrobić bardziej akuratnie historycznie grę, która, wiesz, no w dzisiejszych czasach też nie mamy, nie jest tak, że nie wiem, w współczesnych grach musisz myć zęby czy coś takiego, prawda?
Nie, no żartuję, tak.
Nie ma takiego obowiązku, więc no wydaje mi się, że można zrobić czegoś bardziej, coś bliższe rzeczywistości. Często Asasyn jest tak przedstawiany. I wydaje mi się, że to wywołało główny problem, kiedy masz te japońskie przedstawienia, właśnie jak Afro Samurai czy coś, no to one tutaj, jak popatrzysz po prostu na okładkę, to nie masz żadnych wątpliwości, że to jest zmyślone, no bo jest silnie stylizowane, prawda?
Tutaj w ogóle Szymon napisał, jak zrobią w końcu tego Asasyna w Polsce, to nie wytrzymamy od szukania wszelkich nieścisłości przez purystów historycznych. <laughs> O, to by było.
<laughs>
<laughs> Nie. Jakby polski Asasyn nie był najlepszy, nie?
Właśnie boję się, że polski Asasyn to byłby zdelegowany do jakiejś chujowej mobilki, tego się najbardziej, bo bałbym z tego wszystkiego.
A to nie, <laughs> na pewno nie. Wątpię, żebyśmy dostali tą, wiesz, z głównego cyklu pełnoprawną, nie?
Pełnoprawną, nie? Jakieś, wiesz, taki nowy Asasyn, tylko do grania na, wiesz, na kiblu elektronicznym, czy coś takiego, nie? Że jak sikasz, to możesz, nie wiem, walczyć szablą. <laughs> Tego typu.
<laughs>
<laughs> Wiesz, na jakimś throwaway urządzeniu, tylko po prostu czasowy ekskluzywnie, bo zdaje się, że był Assassin's Creed w Rosji, który też był właśnie na chujowej mobilce.
No. Tak. On znaczy nie był mobilką, on był platformerem.
On był platformerem po prostu.
Tak. On był za mniejszą kasę robiony i wtedy było Rosja, Indie i Chiny.
I my nawet tego nie dostaliśmy.
Czekaj. Tak. <laughs>
<laughs>
Jakby nasze teraz zrobili, to by, wiesz, gdzieś było na tego Game Boy Advance dzisiaj zrobione, nie?
Na Game Boy Advance dzisiaj, na Commodore 64.
<laughs>
To by było coś pięknego. Dobra.
No, to jeszcze o Asasynie będę gadał z Oskarem na pewno, jak pogramy więcej w to Shadows. Nie? Już tak czysto o grze, już odchodząc trochę od tych kontrowersji, bo też wiemy, że ten temat trochę przygasa, zaraz się zaczną nowe problemy i nowe tematy, tutaj wiatr w żagle Puszczą popkultury.
Ej, ale Asasyn w PRL-u ktoś tutaj proponuje, tak? Wyobraź sobie, że jesteś jakimś SB-kiem, który tak naprawdę jest agentem templariuszy i templariusze założyli SBC i coś takiego i to zaczyna się cała ta.
Tak. Ty byś pewnie był tym. Asasynem to był jakiś student pewnie, który, wiesz, dołączył do zakonu, nie?
<laughs> Jakiś. <laughs> Tak.
I teraz musi ten, coś takiego stuprocentowo by było. I by było, że Wałęsa był, wiesz, asasynem tak naprawdę. Nie? I by wyszedł w tym kapturze w którymś momencie.
O,
Totalnie, totalnie widzisz, jak wiesz, jak Wałęsa z bramy stoczni zeskakuje z tym ostrzem, nie?
tą matką boską, nie? Ty.
<laughs> I atakuje SB-ków.
I widzisz tylko, jak ten wąs wystaje spod kaptura. <laughs>
<laughs> Ale totalnie jak, ej, jakiego by parkura Skakanie przez mur to był przecież część parkura, to była mechanika.
No. No, <laughs> wiadomo. By się chodziło Wałęsą.
<laughs> Bo tak.
To by był główny bohater.
I totalnie taki stary asasyn, nie? Już wiesz. Nie, to nie, wtedy młody jeszcze, młody asasyn, nie?
Wtedy młody jeszcze, nie? Trochę z brzuszkiem, ale wiesz, ale.
Tak, tak. Byśmy trochę mieli inną historię, wiesz, tych wysoko postawionych osób niektórych, nie. Kurde, ilu tam byś wrogów mógł mieć, nie?
Tak. No i byś, ale czekaj, bo to się samo pisze, człowieku.
Co, przecież, ej, ale wiesz, ale
I by, wiesz, i go by templariusze by go, wiesz, zapisywali i by, wiesz, jak chcesz się podpisywać? Bolek. <laughs> I, wiesz, tak, i byś miał codename. Nie, to się samo pisze. To jest tak.
Albo tak. Ale wiesz, i w Templariuszach to kurde, mógłbyś wszystkich tam władować, wiesz, Gierka, kogokolwiek, nie?
No, no, no.
Ej, wiesz, i nagle, że.
I byś walczył z magicznym gierkiem, którego na przykład, nie wiem, wstał z grobu czy coś takiego i by strzelał laserami. Jakby co, to widzę to.
<laughs>
Okej.
No. Dobra, to bracia Kaczyńscy by misję zlecali. No nie, no może już za daleko, nie? Zostawimy. <laughs> No, to by było kontrowersyjne już, nie? No.
Dobra.
Ale nie, ale Wałęsa jako taki, wiesz, przeżarty asasyn już, wiesz, i widzimy go jako tego Wałęsę, a po nocach działa jako. <laughs>
<laughs> Aktywista za dnia, asasyn nocą.
Tak. I nawet mu, wiesz, ten podstawowy kostium asasynów pasował, ten biało-czerwony, nie?
Tak.
<laughs> Idealnie.
I miałby ostrza wychodzące, nie wiem, z budki czy coś.
<laughs> Co nie? Nie, to ostrze już mu normalnie wychodziło, nie? Taki nóż PRL-owski, wiesz, to taki, <laughs> to zawsze u babci był, nie?
Tak. By się zepsuł jeszcze po drodze, nie?
<laughs>
Był ten zestaw asasyna, ale by był niekompletny, bo by była nadprodukcja w jednej fabryce, prawda?
Tak, o, mi sobie myślę, Jaruzelski w ostatniej bitwie ściągał okulary, totalnie, wiesz, tak w zwolnionym tempie, nie? Bolu?
Zaczesuje włosy do tyłu.
Tak, <laughs> włosy do tyłu, tak. Bolku?
Bol, bol.
<laughs>
Oto to jest ten moment.
O nie, to.
Wszystko do tego prowadziło. Nie będzie teleranka.
<laughs> <laughs> Muszę to zrobić sam, nie?
<laughs> Dobra.
<clears throat>
Cześć, to był tylko krótki wycinek ze znacznie dłuższego nagrania na żywo, które też pewnie chcielibyście zobaczyć w całości. A jeśli podoba wam się to, co tutaj robimy na kanale, zasubskrybujcie. Mamy też Patronite, na którym znajdziecie dodatkowe materiały.